Siema, jestem Owca Gaming. To jest pierwszy odcinek nowej serii Minecraft Big Block Survival wykonany przez Super Polaka. Obiecałem mu, że tu przyjdę, więc przyjdę. Po wejściu za murem najlepiej bedrockiem. Skąd ja mam wziąć bedrocka? Bedrock. O, uuu, bum. Ha. Ała. Okej, zaczynamy. Cześć, oto mapa Survival wykonana przez Super Polaka. Zapraszam do przejścia graj na normal, easy, na easy, normal, hard, easy. Zadania. Yy, osiągnij piętnasty level, zrób diamentową motykę, zrób farmę wszystkiego, co znajdziesz, zrób mob grinder. To było niespodziewane. Giń! Mała ścierwo głupia. Cię ubiję zaraz moimi piłchami! Okej. Okay. Świnga. Owieczki. Owieczki. Moje siostry. Zrób diamentową motykę, zrób farmę wszystko coś, zrób mob grinder, zbuduj coś ciekawego z redstone, pójdź do netheru, zrób sobie żelazne kół, wydostań się, y, się na powierzchnię nie tunelem, rozmn rozmnóż zwierzęta, zrób duży, ładny, piętrowy, dwupiętrowy dom. Najpierw ubijemy moje siostry. Jakby to byli bracia, to bym im dał spokój, ale przepraszam, mam już jedną siostrę i mi starczy. Nie! Jezu! Spanikowałem. Nie było specjalnie. Chodź tu, siostro, zabijcie. Zjemcie, zabijcie. Przepraszam. Muszę to zrobić. Mam nadzieję, że mi Super Polak to wybaczy, bo... Kurde. Dobra, starczy. Na easy i sobie tego pana ubiję. Już dwie wełny mam. Chodź, panie. Panie świnio. A tu co to jest za pan? Jezu! Ua! No nie. A. Uncharted. Jo! Moje itemy!
Jeden zginął. Moje! To było moje. Gram na easy, dobrze. Daj żarełko. A, mam dwa mięska. Tajni, dobrze. Mhm. Idziemy, co to jest? Co to jest? Trzcina. Dobra, jest co tu? Tu na razie nic nie widzę. Drzewka nam się przydadzą. Sobie jedno drzewko zetnę kością, jak taki prawdziwy rozbity, kurde, jaskiniowiec ze mnie profesjonalny, normalnie. Kość, ta kość będzie do wszystkiego, będę zbijał drzewa, kurde, wiara będzie zawaliście. Pobiję kurczaka ręką, pie, fu, kością, przybiję mu, wbij, włożę mu to kość w oko i wyleci druga strona głowy. Dobra, dobra. Jakąś muzyczkę usłyszałem, ale to nie jest Minecraftowa. O, jest sadzonka. Liana. Satuliana. Dobra, zbierzemy jeszcze to drewno. To mi się przyda. W ogóle chyba nie wiadomo, kiedy jest noc. To jest najgorsze. A, mm, dobra, niszczymy. Niszczymy, niszczymy, niszczymy. Okej, wow, utknąłem. Przepraszam, że nie było tak długo filmików, ale miałem karę za oceny. Jednak ją poprawiłem. Już mogę w weekendy wrzucać filmiki. Tam widać, czy jest noc, czy dzień. To tak dziwnie. To tam jak gdzie dam dozdać. A. Lipa, zróbmy tak. Raz. Tak. O, po cztery wychodzi teraz. Aha, bo zawsze po cztery wychodziło. Okej. Workbencha zrobimy. I patyki, patyki, patyki. Trzeba oszczędzać, bo patyki są bardzo potrzebne, żeby zrobić kilof. Okej, jeśli ktoś pierwszy raz gra w Minecraft, to może zobaczyć, jak zrobić kilof. Okej. Co to? Węgiel. On to chyba specjalnie zrobił, żeby mnie zdenerwować. Nie można kopać pod sobą, pamiętajcie. Może tu być lawa w każdej chwili.
Okej. Uwaga, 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 uwaga. A, nie ma lawy jeszcze. Jeszcze na lawę się nie napotkałem, więc to jak na moją grę to bardzo dobrze. Kurde, ile tego węgla? Jezus Maria. Już siedem węgla mam. No, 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 no. Jak to później się stąd... A w sumie wydostanę. Jakoś się stąd wydostanę. Ja, ile tego węgla. No nie, nie chce mi się aż kopać go, ale muszę, żeby później tu nie łazić. No cały kilo mi się na nim zużyje. Kurde, super Polak. Ty chomiku ty, przecież w, w cyrku mi się zniszczy kilof. <sighs> Wiecie co ja myślę, drodzy widzowie? On to zrobił specjalnie. No kobrzesz. Jezu. Dobra, dobra, jeszcze tylko to wykopię ten klocek. dwadzieścia węgla to mi jak na początek. Mm. Aż tak to ja ma, taki to ja zbytnio, ja tak zbytnio to nie marnuję rzeczy. Aha. Dobra, zrobię porządek. Okej, zabieramy to. No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra jest. Oła. Wszyscy zjem. Dobra, no tyle starczy. Pobiegnę tu. O, o co to? No, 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 no. Coś tak, my... Coś tak myślałem, że tu coś jest. Jakieś... Ja co on tu zrobił? Jest! Żelazo. Okej, tak i dobra. Mhm. Czym ja to wykopię? Ile tego mam? Dobra, na razie. Jajko. Lawa. Po co nam lawa? A z kości kiedyś gdzieś dostał? Kurde, ty głupi.
<laughs> Zamknęli nas. Okej, dobra. Zróbmy tak. Owieczkę. Trzeba poszukać owieczkę. Wiem, że trzeba to przerobić na deski. I zaczniemy jakoś tak mini domek budować. O, o. Daleko od tabliczki? Widziałem. Mało coś. Okej. Zróbmy tak, tak. Taki mini domek chcę sobie wybudować już na pierwszy chociaż odcinek. Idź stąd, krowo. No nie uciekaj, to się nie pobije. Ucieka ode mnie krowa, boi się. Tchórz, nie krowa. Kurczak. Powinni nie dali kurczaka na tylko. Jezu, co mnie tak ścina. I ale mnie ściąga. Zmienię na polski język. O, jest. Gotowe, gramy. Deski. Czemu tajni? Okej. Nie dobra, bez przesady. Daję. Idź stąd, co tam jest? Mm. Mhm, dobra. Że będzie coś takiego. A już wolę chyba angielski.
Okej. A mam wełnę? Mam dwie wełny. Owce by mi się przydała. Wiem, że siedzę przed, przed komputerem, ale sam się mnie zabił. Tu jest irona dużo. Ale ja idę po drewno. Okej, ścinamy. Dobra, ścinamy, ścinamy. Mm, drewno nam się zawsze przyda. Tak wolę jakoś tą... Tą, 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 taką fajną. Dobra, ścinam drewno. Karate Kid. Patrz, jak on bije. Karate Kid. Jebko. E. Jedno koście se poradzę. Ale długo to ścina się, ale dam radę, dam radę. On na chatę nam się wbił. To tak. Aha, ja tu pokazuję, że jestem sam sobą. Co? Ładna miała być chata. Ja nigdy brzydkich domów nie buduję. No dobra, bez obrazy tym, co mieszkają pod śmietnikiem. Ja mam ładniejszy domek, taki piękny. Myślałem, że to za ładny domek. Mm. Nie będzie, ale jednak, jednak wyszedł. Dobra, pójdźmy trochę po dirta trochę. Wkurzę to mnie. Tego dirta muszę. O, o. A, mam farta. A ty nie dajesz żarcia. Dobra, kopiemy. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. Dobra, dirt się nam przyda. Mam zamiar taką mini platformę zrobić. Tam zacząłem budować. Słońce nam zachodzi. Jo! Gdzie na banie? Na banie. A patykiem żeś kiedyś dostał, czy nie patykiem, tylko tym czymś? Oj, oj, oj.
Nie zamuruję bedrockiem, no nie wiem skąd go mam wziąć. O Jezu. Uuu! No mam farta. Daj, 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 daj. To biorę tak. To tak. Jezu. Czemu w nocy ich najwięcej się spawnuje? Chodź, potańczymy. Zombie nie zagryzą mnie. Wam na peacefulu. Jezu! Ja. Pierwszą noc ja wolę przegrać na peacefulu. Tak wolno. Nikt mi nie może zabronić. A w sumie. Co będę żałował, ale nikt mnie nie pobije. <laughs> Haha, żeby żaden mi tu pająk nie wbił. To jeszcze tu trzeba. Nie, ci co myślę, że to będzie dach z dirta, to nie będzie dach z dirta. Będzie coś takiego. Tu. Dobra, drewna to ja mam wystarczająco. Dobra, lecimy. Słonko mi tam rośnie. Tu postawimy crafting table. Zróbmy kamienną motykę. I kamienny kilof. Pa, para, pa! Ulepszenie! Mam teraz lepszy i szybciej przynajmniej kopiący kilof. Dajmy raz, dwa, trzy. Czemu wypadło? Ole chamskie. Co? Sadzonki w jeden, dwa, pięć wypadają? Możliwe. No, rośnie sadzoneczka. My kończymy ten odcinek, więc klik, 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 nara.